Zastanawiasz się, jakie felgi najlepiej pasują do Twojego auta? Dzięki technologii A R sprawdzisz to w kilka sekund, bez instalowania aplikacji. A R Wheels. Przymierz felgi na ekranie swojego smartfona. Wybierz markę, model i silnik swojego pojazdu i gotowe. Otrzymujesz listę idealnie dopasowanych felg. Kiedy wybierzesz swoje auto, wyświetli Ci się lista pasujących felg do Twojego samochodu. Wybierz te, które podobają Ci się najbardziej. W trybie trzy D możesz sprawdzić wybraną felgę z każdej strony. Wystarczy, że ustawisz jej pozycję palcami. Możesz ją przybliżyć i oddalić czy obrócić. Wszystko już na Twoich zasadach. Zanim przejdziesz do wizualizacji, wybierz jeszcze aktualny rozmiar felgi, jaką chcesz przymierzyć. Obróć smartfon do orientacji poziomej, aby pojawił się przycisk Enter A R i przejdź do wizualizacji w rozszerzonej rzeczywistości. W pierwszej kolejności ustaw telefon naprzeciwko przedniego koła pojazdu. Kiedy pojawi się widmo felgi, ustaw je tak, aby pokryło się z całym kołem. Zrób to następnie z tylnym kołem i gotowe. Teraz możesz zobaczyć, jak wybrane przez Ciebie felgi wyglądają na Twoim aucie. Oddal się od pojazdu tak, abyś mógł zobaczyć cały bok auta z wybranymi felgami na swoim smartfonie. Jeśli już się zdecydujesz na wybrane felgi, możesz je kupić w sklepie felgeo kropka p l. Życzymy przyjemnej jazdy.